Witajcie, moi drodzy. Mamy kolejny dzionek. E, Dzisiaj powiedziałabym tak na spokojnie, no bo odbieramy z wieczorem lotnisko moją mamę. Nie wiem, czy to widać na kamerze, bo tutaj jest dosyć mocno zielono krzaczaście. Ale kurde, tam tak ładnie miasto się
Za sześćset metrów. Skręć w lewo.
pokazuje na tych górach, na tych zboczach. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale wygląda to absolutnie przepięknie. Moja mama dzisiaj ląduje jakoś chyba o dwudziestej drugiej trzydzieści. Ciekawe, czy y, będzie na czas. No, zanim ją odbierzemy z lotniska i tak dalej, to pewnie będzie dosyć długi dzień.
Skręć w lewo.
Jutro planujemy zacząć nasze wspólne zwiedzanie od wycieczki nad Etnę. No ale wiecie, jakby jako że moja mama do nas dolatuje, to takich, ym, takich tych bardzo istotnych atrakcji nie chcieliśmy zaliczać yy, bez niej. Dlaczego on stoi?
Nie wiem.
Pusto jest. No, więc Andrzej znalazł taki park, który się okazuje być w sumie całkiem blisko Taorminy. Do Taorminy z moją mamą też będziemy jechać, ale stwierdziliśmy, że zobaczymy sobie ten park. Jeżeli będzie bardzo fajnie, to kto wie, może do niego wrócimy w towarzystwie mojej mamy, a jeżeli y, będzie tak po prostu okej, ale bez szału, to już będziemy wiedzieli, że nie jest to y, pozycja warta ponownego odwiedzenia. Jak będzie, to się okaże.
Fajna droga, co?
Drogi szalone, te zakrętasy tutaj, no taki krajobraz mocno górski, nie ma co. Jedziemy i co chwila zatykają nam się uszy.
Ja pierdzielę, jaki zakręt.
No mocne te zakręty, to prawda. Co chwila zatykają nam się uszy. Dzisiaj szliśmy sobie, słuchajcie, na śniadanko w Adaro, tak Adrano.
Adran.
W Adrano mamy nocleg i znaleźliśmy właśnie takie miejsce, gdzie można było kupić brioszki, gdzie można było kupić też takie, wiecie, jakieś takie bułeczki na, nadziewane i były bardzo dobre. No ale właśnie mówiłam do Andrzeja, że tak mi się kojarzy, że ta Sycylia to takie trochę włoskie San Francisco. W San Francisco macie wrażenie, że cały czas chodzicie pod górę i chodząc tutaj po tej sycylijskiej ziemi też mam wrażenie, że cały czas chodzę pod górę. W Katanii nie mieliśmy takiego odczucia, ale tutaj już w Bronte, w Ad- Adrano. Ojejku, jak tu ładnie. Pokażę wam to. I tak jak teraz właśnie jedziemy w stronę Taorminy, no to jest bardzo górzyście, więc nogi pewnie to trochę odczują. Ja myślę, że to jest ktoś, że to nie jest lokales, bo lokale się nie mrygają.
Też tak sądzę.
To był jakiś turysta też. <laughs> No. Także tak, jedziemy sobie, jedziemy, jako że właśnie jedziemy z rano w stronę Taorminy, to tak naprawdę objeżdżamy trochę Etnę, więc możemy ją co chwila po drodze podziwiać. I w ogóle, Andrzeju, czego tu jest dzisiaj pełno? A w zasadzie kogo?
Motocyklistów.
No.
Fajnie mają. Ciepło. Trasy takie kręte, górzyste.
No, Andrzejek troszkę zazdrości, co Andrzejku?
No.
Może, Andrzeju, kiedyś będzie okazja jeszcze, żeby sobie tu tak przylecieć. A ciekawe, ile kosztuje wynajęcie motocykla. Pewnie podobnie tak jak samochód, co?
Pewnie tak.
No. Dobrze, moi drodzy. Jedziemy sobie powolutku, jak widzicie. No ale warunki są takie, że nie ma co, co szaleć. Widzimy się na miejscu.
Dotarliśmy do parku botanicznego i geologicznego przy rzece Alcantara. Słynny z widowiskowych wąwozów lawowych, ścieżek spacerowych, możliwości piknikowania i innych atrakcji. I ogólnie rzecz biorąc, zaparkowaliśmy sobie na takim parkingu publicznym. Kupiliśmy bilety, zjechaliśmy sobie tą oto tam z tyłu windą. Jest tutaj ta rzeka. Jest wąwóz. Natomiast są tu kamyczki. Nie, Kasia?
Um.
A nasze stópki po wczorajszym weselu trochę nas bolą. I chodzenie po tym to katorga.
No jesteśmy po prostu nieprzygotowani. My musimy nauczyć się lepszy research robić.
Ja myślałem, że po prostu będziemy chodzić, no bo z opisu było, że to jakieś ścieżki trekkingowe i tak dalej.
Tak, no i pewnie jest taka opcja.
Dojechaliśmy na parking. Jest tam niby ścieżka walk. Mówimy pani, że chcemy też walk robić, chcemy chodzić. A ona mówi, że to jakieś inne wejście. Że tutaj jest winda. Mówię, ale jak pojedziemy windą, to możemy potem sobie pochodzić? Ona mówi, że tak. A takie... Myślałem, że to będzie jakiś wagonik w sensie, czy coś nas gdzieś wie, wwiezie i potem sobie będziemy schodzić. Chyba jest inne wejście, jak chce się pochodzić po prostu. I chyba zaraz to zrobimy.
Jest taka szansa.
Bo siedzenie tutaj no jest spoko, ale jest bardzo ciepło. A woda nie jest ciepła.
Woda jest lodowata.
A chodzenie przez te kamienie to jest dramat. A jeszcze muszę przejść na drugą stronę.
Kawałek przeszłam, słuchajcie, ale muszę przyznać, że to bardzo boli. Tu w tym miejscu, w tym przejściu jest dosyć głęboka woda. Musiałam sobie ze spodenek robić majtki. No ale pięknie to wygląda. Im dalej, moi drodzy, tym piękniej. Ale muszę przyznać, że tutaj bez takich tych butów, które się kupuje, żeby chodzić po wodzie, no to trochę ciężko. Myślę, że w klapkach może być niewygodnie. Widzę, że ludzie, którzy mają klapki, też się trochę męczą. Więc myślę, że najlepiej by się tu sprawdziły takie buty, jak te, które kupiliśmy sobie do Egiptu. No ale nie mamy ich ze sobą, więc trzeba to przekminić. Albo kupimy sobie coś takiego, No albo spróbujemy mimo wszystko wrócić tu w klapeczkach. Jedziemy w kolejny punkt naszej wycieczki i słuchajcie, ja się zachwycam. Możemy to otworzyć na chwilę? Czy nie zdążymy? Bo kurde, te uliczki wyglądają tak pięknie. No i chyba trochę nie, nie zdążyłam, bo ten najładniejszy fragment przejechaliśmy, ale kurde, no powiem wam, klimacik na maksa. Ciekawe, czy tu zaraz będzie kontynuacja?
Approaching a railroad crossing.
Chyba niekoniecznie. No dobrze, no to my jedziemy dalej, moi drodzy, i wrócimy do was, jak już dojdziemy w nasz punkt drugi. Andrzeju, gdzie przyjechaliśmy?
Nie mam pojęcia. Coś...
Acireale, Santa Maria la Scala, coś takiego. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Tutaj są w ogóle schodki, zaraz z nimi zejdziemy trochę w stronę wody. Panowie sobie tutaj, o, łowią rybki, jest chill. Tutaj są te schody. A w ogóle tam daleko, tam dalej jest też chyba jakieś molo?
Nie, to są parasolki.
Są parasolki. Zaparkowaliśmy na zakazie. Tak jak wszyscy inni tutaj. Mamy nadzieję, że nie dostaniemy mandatu.
Trudno. Dużo samochodów tu stoi.
<laughs> Dużo samochodów tu stoi, mamy nadzieję, że nie będziemy mieli z tego tytułu problemów. No dobra. To pójdziemy w tamtą stronę, ale Boże, jak to pięknie wygląda tutaj. Na tym zboczu te domki idące w górę. Ślicznie.
A więc, kochani, wcielę się w rolę mojego idola, pana Roberta, i mówiąc jego głosem powiem, że Acireale to barokowa perełka na wschodnim wybrzeżu Sycylii położona na skarpie Timpa, którą właśnie widzicie. Z widokiem na Morze Jońskie i Etny, słynąca z karnawału, granity z brioszką i malowniczych szlaków do wioski Santa Maria la Scala, w której właśnie jesteśmy. To idealne miejsce na spokojne spacery po Piazza del Duomo, zejście starożytną drogą Chiasette oraz degustacja lokalnych smaków, zwłaszcza pistacji z Bronte i granity migdałowej.
Przejeżdżaliśmy nią.
Także tak tu się żyje, ogólnie rzecz biorąc spokojnie chyba.
<laughs> Piękny jest ten widok, słuchajcie, nie mogę się napatrzeć. Z drugiej strony równie imponujący. Naprawdę niesamowity. No z tego miejsca akurat powiedziałabym, że Etny nie widać. Zbocze nam ją zasłania. Tą miejscowością, o której mówił Andrzej, my przyjeżdżaliśmy.
Mhm.
Nie jesteśmy w niej teraz chyba. Wydaje mi się.
Ale oni tego nie widzą, nie wiedzą.
<laughs> <laughs> No dobra, wracamy do samochodu, co? Bo tak stoimy na przypale. Tam, gdzie jest zakaz.
Wszyscy tak stoją, oni tu się nie przejmują.
Andrzej po trzech dniach jeżdżenia na Sycylii już jest niczym lokales.
Eee.
Andrzeju, jak tu się jeździ?
Ogólnie rzecz biorąc, to są momenty, kiedy jestem obsrany i lubię, jak ktoś jedzie przede mną, bo wtedy on jest moim Pokemonem, którego sobie gonię. I jak będziemy mieli mandat za przekroczenie prędkości, to razem, nie? Jak fotoradar nas złapie, to razem, no ale wiadomo, no. Obstawiam, że więcej tu jest lokalców niż turystów, w związku z tym fajnie się jedzie za kimś, kto już wie, co cię czeka, nie?
Hmm.
No, ale ogólnie spoko.
A na skrzyżowaniach, Andrzeju, jak jest?
Nie mam pojęcia. Ogólnie e, widzieliśmy dzisiaj znak, który wydawał się mówić, że skrzyżowanie równorzędne, e, a ogólnie wszędzie indziej to patrzyłem specjalnie, nawet jak szliśmy dzisiaj na śniadanie, bo są takie te osiedlowe poprzeczne dróżki. E, I no zastanawiam się, czy te od tej głównej to są jakby podporządkowane, czy te równoległe do głównej to są te główne. I ogólnie to nie ma znaczenia, bo raz widziałem, że ktoś się zatrzymywał z tej poprzecznej, a raz z tej równoległej. I to totalnie, to po prostu,
Wychodzi na to po prostu, że kto pierwszy, ten lepszy, kto odważniejszy, ten lepszy, kto szybszy, ten <laughs> lepszy.
no,
Wybierzcie sobie cokolwiek chcecie. Po prostu jedzie ten, kto jedzie. Elo. <laughs> Jolo. <laughs> No. Także tak, idziemy już w stronę samochodu. Wrócimy się chyba do naszego Adrano. Chyba tam mamy nocleg, ciągle przekręcam nazwę tej miejscowości. Ale wrócimy się tam. Myślę, że weźmiemy może jakieś ręczniki. I pojedziemy do Katanii na plażę może? Źle zrobiliśmy, mogliśmy wziąć te ręczniki od razu ze sobą, ale jakoś nam nie przyszło do głowy. Będziemy mądrzejsi i od dzisiaj będziemy je cały czas wwozić w samochodzie.
Jedziemy do Katanii. Przed nami <laughs> jedzie Fiat Uno, którym jedzie siedem osób, słuchajcie. Z tyłu siedzi pięć osób. Niesamowici są ci Włosi. Niesamowici. A z takich rzeczy mniej niesamowitych to wróciliśmy z naszej wycieczki, mieliśmy się zebrać na plażę. Ale byłam strasznie zmęczona, więc chwilę sobie poleżałam. Nie spałam, ale leżałam sobie. W międzyczasie zadzwoniliśmy do mojej <laughs> mamy. Upewniliśmy się, że dotarła na lotnisku i udało jej się przebrnąć przez kontrolę. Dzwoniliśmy też do rodziców Andrzeja, opowiedzieć im co tam, jak tam. Teraz jedziemy do Katanii. Co będziemy robić, Andrzejku? O, Andrzej ziewa. Zły moment wybrałam. Będziemy jeść. Tak, ale z tym jedzeniem tutaj, słuchajcie, mam chyba lekki problem. No bo jednak te moje pudełka to jest takie jedzonko bardzo lekko strawne. Odpowiednio też zbilansowane. No a tutaj ta dieta, no, no brakuje jej do tego, żeby być zbilansowaną. Nie ma co się oszukiwać. No i tak bym powiedziała, że tak ym, mój żołądek odzwyczaił się od takiego jedzenia. Wczoraj po weselu bardzo bolał mnie brzuszek. Myślę, że to zasługa tego, że bardzo dużo rzeczy było smażonych, w sensie tych przystawek różnej maści i tak dalej. Miałam ogromne wzdęcia. Bardzo bolał mnie brzuch. Bardzo. No i dzisiaj wszystko było dobrze, dopóki znowu nie zjedliśmy czegoś, co jest tłuste. No ale zjedliśmy i masakrycznie boli mnie brzuch. I zastanawiam się, czy to jest tak jakby, trochę tak jak ma Andrzej, czyli że na przykład to jakby mm, produkty mleczne tak na mnie działają i laktoza, czy, czy nie? Czy to po prostu nie ma związku ze sprawą i jest to kwestia tego, że to jedzenie jest ciężkie, a ja no już od paru ładnych tygodni jem bardzo lekko. Więc nie wiem, zobaczymy. Teraz jedziemy właśnie do Katanii. Zjemy tam sobie, pokręcimy się trochę i o godzinie pewnie jakoś dwudziestej trzeciej odbierzemy moją mamę z lotniska.
Andrzeju, jak ci się podoba Katania wieczorem?
Ładnie nawet.
Myślę, że trzeba się zgodzić z Gają, czyli yy, wieczorem, czy też zaraz pewnie nocą, prezentuje się lepiej niż za dnia. Idziemy? Idziemy szukać...
Ale ogólnie tak czy siak bym powiedział, że syf jest.
No, to prawda.
No.
Jest, jest. Idziemy szukać restauracji, którą wybraliśmy na Google'ach. Zobaczymy, czy nam się uda. Dotarliśmy w turystyczne bardzo miejsce, miejsce, które już widzieliśmy. Nie wiem, czy widzicie tego słonia. Byliśmy tu w ciągu dnia i było brzydko. Dzisiaj jesteśmy tu, no kiedy już zmierzcha i prezentuje się to znacznie lepiej. Pan taki średni w śpiewanie, ale ogólnie klimacik jest.
Tam idzie.
Dotarliśmy na miejsce, prawda? Co zamówiłeś, Andrzeju?
Kasia wzięła na start bruschettę. Mamy cztery kanapeczki, więc się chyba podzielimy.
Tak.
Potem Kasia wzięła sobie aglio olio peperoncino. Andrzejek makaron z tuńczykiem. E, jakoś
Koteczek idzie! O, kitku! A, ręka! O, o,
brzęczy.
ale czad! No, a tutaj są bruschetty.
Ważna informacja jest taka, że tylko Kasi zaproponowano parmezan do makaronu, gdyż ponieważ y, dodanie sera do czegokolwiek, co ma y, owoce morza, jest tutaj przestępstwem.
Coś z morza. Mhm. A ja na przykład jak w domu jemy makaron w tym, to mimo że jem z krewetkami, to dosypuję.
To dosypujesz. Ale wygląda super.
Ale tutaj dostałabym bilet powrotny do Polski, więc się nie odważę. W tym przypadku pan zapytał, czy mam ochotę, więc oczywiście no miałam. No, smacznego, moi drodzy.
Mm, mm, mm.
Czy jesteśmy pełni? Owszem. A czy mimo to zamówiliśmy deser? Właśnie tak. Tiramisu. Klasyk. Trzeba jeść, moi drodzy, trzeba. Jeszcze czekam na Bellini. Będziemy sobie kupować trochę czas, no nie? <laughs> Żeby trochę tu posiedzieć.
W sumie możemy jechać do domu, teściowa se da radę, nie?
Tak? Myślisz, że tak?
Język tu i tak nie pomaga, więc jakby mamy te same narzędzia.
<laughs> No nie, no myślę, że bym na nią poczekała. Więc najpierw tiramisu, potem Bellini i czas będzie płynąć.
Świat jest mały, moi drodzy. Siedzieliśmy sobie w restauracji. Zamieszanie straszne wyszło z tym naszym zamówieniem. Ale się udało. Przebrnęliśmy przez to. Dostaliśmy jeden drink za dużo i o jeden drink za dużo zapłaciliśmy w związku z tym.
No bo to jest śmieszna historia językowa. Ja przejmę kamerę i opowiem, bo poprosiliśmy pana, jak już zabierał od nas tiramisu, się pytałem, czy mają Bellini. I powiedział, że tak. I powiedziałem, że poproszę w takim razie dla kobiety swojej. No i on
Uwaga, stopień.
nie przynosił tego. I żeśmy czekali bardzo długo. I potem zapytaliśmy pana menadżera sali, tak się wydawał, taką uważam, że miał rolę, e, co jest z tym.
Czy pamięta o naszym Bellini? To było dokładnie Do you re- remember about my Bellini?
No. No i on znowu wy, wydarł się, że Bellini tavolo trentasei, nie? Czyli no dobrze powiedział, nie? A się okazuje, że po chwili przyszedł, po chwili, po dłuższej chwili przyszedł gościu z tym terminalem i z rachunkiem, nie? On mówi, no nie no, długo go nie było. Potem jak wrócił, mówi, że płacimy, nie? Ja mówię, nie, ja nie chcę, gdzie jest Bellini? A on posz...
Poszedł po, po pożegnalne drinki. Dostaliśmy naleweczkę.
Dokładnie. Po czym nadal nie zapłaciliśmy, ale... Uwaga, uwaga. Ale e, znowu wrócił ten menadżer sali i się pytamy go, gdzie są Bellini. I on mówi, pokazuje mu zdjęcie na telefonie. On mówi, a drink. Ja mówię, mhm. I on znowu się drze, Angelo, idź po Bellini, nie?
Bo nie mieli, słuchajcie, ale kozaccy są.
Bo zrozumiał, że my chcemy nie Bellini, tylko debil. A debil to on był.
<laughs> O Jezu, Andrzeju.
<laughs> Haha, gra językowa.
No, pan zrozumiał, że chcemy rachunek, my chcieliśmy Bellini jako drinka. Nie mieli Bellini, <laughs> więc słuchajcie, jak sprytnie. Nabili nam Aperol na Paragonie, a obok był bar. <laughs> I pan z tego baru obok <laughs> przyniósł nam to Bellini.
Tak. No, zgadza się, zgadza się.
Także ogarnięte, ale to, co chciałam powiedzieć, to jakby ciekawsze uważam, no bo zamieszanie było i tak dalej.
Kooperacja wyszła.
I jak już piłam tego drinka, przynieśli mi je dwa przez pomyłkę, a chciałam jednego. Więc mówiłam do Andrzeja, że chyba nie dam rady tego wypić. Mm, I pan, który siedział przy stoliku obok, wcześniej już nas zaczepiał w związku z kotkiem. Andrzej wam tu wklei swoje zdjęcie z koteczkiem. <laughs> Były takie super kotki w restauracji. W zasadzie to takie uliczne kotki, ale panowie je dokarmiali, były <laughs> przecudowne. Jeden kotek sobie ukochał Andrzeja.
I siedział mu tak na kolankach z dobre chyba czterdzieści minut. I taki pan obok do nas <laughs> przyszedł, bo się okazało, że uwielbia kotki, że miał je trzy, tak? Dobrze pamiętam?
Miał cztery, ale jeden, że tak powiem, odszedł, no.
A jeden... Nie, trzy miał.
Okej.
My mówiliśmy, że rodzice mają cztery. Tak, pan miał trzy kotki, jeden niestety odszedł, no i właśnie był taki zafascynowany tym kotkiem. No i tak od słowa do słowa ten pan wyłapał, że my mówimy po polsku. I zaczął nam opowiadać, słuchajcie, facet z Portugalii przez dwadzieścia osiem lat mieszkał w Anglii, więc oczywiście perfekcyjny angielski. Mówi nam o tym, że on uwielbia Polskę. On był w Polsce tyle razy, on uwielbia polskie jedzenie, polski bigos, polskie pierogi, gołąbki i wymienia to wszystko. I w ogóle naprawdę miał świetny <laughs> język polski. Zaczęliśmy sobie żartować, że jego język polski jest dużo lepszy niż angielski u Włochów. <laughs> Ale naprawdę na Sycylii bardzo ciężko o kogoś, kto ogarnia język angielski, więc to było no turbo interesujące, ale Boże, jacy to byli przemili ludzie. I to jest, no jakby, można powiedzieć, że to jest takie nic, ale no nie wiem, czy wy tak <laughs> macie, ja tak mam, że jak spotkamy kogoś takiego turbo miłego, kogoś, kto właśnie tak chętnie wchodzi z nami w te interakcje, bo my na wakacjach, ogólnie to nie, ale jak jesteśmy na wakacjach, lubimy trochę zaczepiać ludzi, to to jest zawsze dla mnie takie turbo miłe, że coś takiego się dzieje. Zafascynowana jestem, ale dobra, bo dotarliśmy znowu do placu ze słonikiem, więc go wam pokażę, bo naprawdę wygląda wieczorem przepięknie. Dużo bardziej mi się podoba teraz niż tak jak byliśmy za dnia. Za dnia to syf kiła i mogiła.
Ale, ale jak byliśmy, to było mniej ludzi, więc też też było spoko.
<laughs> No to prawda, teraz jest tutaj jednak dosyć spory ruch, ale wygląda to przepięknie. Idę, moi drodzy, i się troszkę zachwycam, bo pamiętam, jak trzy dni temu szliśmy tędy za dnia i naprawdę nie podobało mi się bardzo. Więc zgadzam się z tym, moi drodzy, że jeżeli chcecie tu przylecieć, a mam, wiecie, mam taką opinię od takiej w połowie lokalnej laski, <laughs> to jednak lepiej jest sobie się w ciągu dnia mam udać się na plażę albo porobić cokolwiek innego, bo wokół jest masa pięknych rzeczy. Możecie podjechać do parku, w którym my dzisiaj byliśmy. Możecie podjechać do Bronte, możecie sobie po prostu pochodzić wzdłuż tych wybrzeży, tak jak to dzisiaj my zwiedzaliśmy. Myślałam, że chcesz coś powiedzieć, a ty się wynąłeś, no.
Chciałem, ale bo chciałem powiedzieć, możecie sobie pojeździć samochodem, bo ogólnie rzecz biorąc nie jest to takie proste, ale satysfakcjonujące, w sensie ładne są widoki, nie?
Tak, to prawda, no.
Po Stanach też mi się podobało po prostu sama jazda i zwiedzanie sam przez jeżdżenie, nie?
Tak.
Jest chłodniej przynajmniej.
Jak się jeździ, to można podziwiać masę pięknych widoków i myślę, że to jest dobry pomysł, żeby w ciągu dnia udać się po prostu gdzieś indziej, a wrócić sobie tutaj, kiedy już zmierzcha, czy w zasadzie kiedy już jest po prostu ciemno, bo ten, <laughs> ta miejscowość, to miasto nabiera zupełnie innego klimatu.
Tak, no już nie wspominając o tym, że tutaj dopiero wieczorem zaczyna się toczyć życie. No. Dobrze, idziemy w stronę parkingu. Powoli będziemy zmierzać w stronę lotniska. Dotarliśmy wczoraj na lotnisko, odebraliśmy przesyłkę z Polski. A teraz, moi drodzy, myślę, że już widać, że jedziemy na Etnę. Także tak, żeby tamten film tak troszeczkę spiąć, to się już z wami pożegnam. Bardzo wam dziękuję za ten film. Pamiętajcie, żeby zostawić nam łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Możecie kliknąć dzwoneczek, możecie podbić ten film. Jeśli coś was ominęło, to ostatnio na kanale pojawiły się takie, gdzieś tu, takie dwa filmy. Bardzo wam dziękujemy i do zobaczenia w kolejnym vlogu, a w kolejnym, myślę, jak już widać, będziemy zdobywać ten wulkan.